Warszawski wieczór jesienną porą był szczególnie chłodny. Ulice Śródmieścia błyszczały od świeżo spadłego deszczu, a światła eleganckich restauracji odbijały się w mokrych chodnikach jak złote diamenty. W jednej z najbardziej prestiżowych dzielnic, przy ulicy Nowy Świat, znajdowała się restauracja Złoty Dwór, miejsce znane z wykwintnej kuchni i dyskretnej elegancji. Marcin Kowalczyk, 40-letni biznesmen w idealnie skrojonym garniturze od Armaniego, wszedł do restauracji z charakterystyczną dla siebie pewnością siebie. Jego buty z włoskiej skóry stukały rytmicznie o marmurową podłogę, a złoty zegarek Rolex błyszczał przy każdym geście. Towarzyszyło mu dwóch partnerów biznesowych, równie eleganckich mężczyzn, z którymi miał omówić wielomilionową transakcję nieruchomości. Stoliku dla trzech osób, najlepiej przy oknie, rzucił lekceważąco, nie patrząc nawet na kobietę, która go przywitała. Anna Nowak, 38-letnia kobieta o delikatnych rysach twarzy i ciepłych oczach, stała za barem w prostej czarnej sukience i białym fartuchu. Jej włosy były starannie upięte, a dyskretny makijaż podkreślał naturalną urodę. Nikt nie mógłby się domyślić, że ta skromnie ubrana kelnerka była właściwie właścicielką całego lokalu. Oczywiście, proszę pana. Zaraz przygotujemy miejsce, odpowiedziała uprzejmie, prowadząc mężczyzn do stolika przy oknie z widokiem na oświetlone ulice Warszawy. Marcin usiadł nie dziękując, rzucając płaszcz na wolne krzesło. Jego partnerzy, Tomasz i Paweł, wyglądali na nieco zakłopotanych jego zachowaniem, ale nic nie powiedzieli. Przyniesie nam pani kartę win. I niech to będzie coś wartościowego, nie jakieś tanie polskie płonki, powiedział Marcin, przewracając oczami. Ludzie tutaj pewnie nie rozróżniają Bordeaux od szampana z kartonu. Anna poczuła, jak krew napływa jej do policzków, ale zachowała spokój. Przez 12 lat prowadzenia restauracji nauczyła się radzić sobie z różnymi klientami. Mamy doskonałą kolekcję francuskich win. Może zainteresuje pana Chateau Margaux z 2015 roku. Zaproponowała profesjonalnie. Hektarów. Zaśmiał się głośno Marcin, zwracając uwagę innych gości. Kelnerka próbuje mi sprzedać wino za 1000 złotych za butelkę. Słodka naiwność. Pewnie nawet nie wie, jak się to wymawia. Jego głos niósł się po całej restauracji. Inne stoliki zaczęły się rozglądać. Atmosfera stała się napięta. Anna poczuła, jak rumieniec wstydu zapala jej policzki, ale w jej oczach błysnął determinacja. Chateau Margaux to wino z regionu Bordeaux. Rocznik 2015 rok otrzymał 96 punktów od Roberta Parkera, odpowiedziała spokojnie, ale w jej głosie słychać było stalowe nuty. Czy preferuje pan może coś lżejszego? Może Sancerre od Henri Bourgeois? Marcin patrzył na nią z mieszaniną zdziwienia i irytacji. Nie spodziewał się, że zwykła kelnerka będzie znała się na winach. Słuchaj, dziewczyno, powiedział protekcjonalnie, pochylając się do przodu.
Ja tutaj wydaję więcej pieniędzy w jeden wieczór, niż ty zarabiasz w miesiąc. Więc nie udawaj, że rozumiesz się na rzeczach dla ludzi mojego kalibru. Przynieś nam po prostu coś drogiego i zostaw nas w spokoju. Tomasz dyskretnie dotknął ramienia Marcina. Marcin, może trochę łagodniej, szepnął. Co łagodniej? Odwrócił się gwałtownie. Płacę za usługę. Mam prawo oczekiwać profesjonalizmu, a nie wykładów od kelnerek, które pewnie skończyły jakąś zawodówkę. Anna stała nieruchomo, czując, jak w żołądku narasta nieprzyjemny uścisk. Przez 12 lat budowała tę restaurację od podstaw. Zaczynała jako kelnerka w małym bistro, pracując po 16 godzin dziennie, oszczędzając każdą złotówkę. Studiowała gastronomię wieczorami, uczyła się języków, podróżowała po Europie, poznając tajniki najlepszych kuchni. Złoty Dwór był jej marzeniem, które kosztowało ją lata ciężkiej pracy i niezliczone poświęcenia. Rozumiem pana frustrację, powiedziała w końcu, jej głos drżał lekko. Przyniosę kartę win i pozwolę panom wybrać. Właśnie tak należy rozmawiać z klientami, mruknął zadowolony Marcin, odwracając się do swoich partnerów. Czasami trzeba im wytłumaczyć, gdzie ich miejsce. Anna odeszła z godnością, ale jej ręce drżały, gdy sięgała po kartę win. W kuchni spotkała Piotra, swojego szefa kuchni i przyjaciela od lat. Słyszałem, powiedział cicho. Ten typ to kompletny hamał. Nic się nie stało, Piotr. Tacy klienci też się zdarzają, odpowiedziała, próbując ukryć hurt w głosie. Anna, przecież to twoja restauracja. Nie musisz tego znosić. Anna spojrzała przez okienko serwisowe na mężczyzn przy stoliku. Marcin gestykulował głośno, opowiadając jakąś historię, podczas gdy jego partnerzy wyglądali na coraz bardziej zakłopotanych jego zachowaniem. Jeszcze nie czas, szepnęła. Zobaczmy, jak daleko posunie swoją arogancję. Wieczór postępował, a zachowanie Marcina stawało się coraz bardziej nie do zniesienia. Zamówił najdroższą butelkę szampana w lokalu, Dom Perignon Vintage 2012 rok za 1500 złotych, ale gdy Anna ją przyniosła, zbył ją lekceważącym gestem. Niech postawi pani butelkę i się odsuwa. Szampana potrafi otworzyć każdy człowiek z klasą, powiedział, nie patrząc na nią. Anna delikatnie postawiła butelkę na stoliku i cofnęła się o krok. Obserwowała, jak Marcin z teatralnym gestem zrywa folię i próbuje otworzyć szampana. Jednak jego ruchy były nerwowe i nieumiejętne. Wyraźnie nie miał doświadczenia z drogimi alkoholami, mimo swoich deklaracji. Korek wystrzelił gwałtownie. Szampan trysnął fontanną, oblewając biały obrus i eleganckie garnitary dwóch partnerów biznesowych. Paweł podskoczył, próbując uchronić swoje spodnie przed plamami. Kurczę! Wykrzyknął Tomasz, ocierając mokrą marynarkę.
Marcin patrzył z przerażeniem na bałagan, jaki zrobił. Jego pewność siebie zaczęła się kruszyć, ale zamiast przeprosić, skierował swoją frustrację na Annę. To przez panią. Warknął. Postawiła pani butelkę zbyt blisko. Gdyby nie stała pani nad nami jak sęp, nic by się nie stało. Anna poczuła, jak w jej żołądku narasta gniew. Inni goście zaczęli się odwracać, obserwując całą scenę. Atmosfera w restauracji, zwykle spokojna i pełna dyskretnych rozmów, stała się napięta. Przepraszam za kłopot, powiedziała spokojnie. Przyniosę czystą serwetę i pomogę posprzątać. Nie potrzebujemy pani pomocy. Rzucił Marcin. Jego głos stawał się coraz głośniejszy. Już dosyć narobiliście szkód. Podszedł bliżej Anny. Jego oddech pachniał alkoholem. Był wyższy od niej o głowę i najwyraźniej próbował użyć swojej przewagi fizycznej, żeby ją zastraszyć. Słuchaj uważnie, powiedział cicho, ale jadowicie. Jesteś nikim. Kelnerką w restauracji, która pewnie za rok zbankrutuje. Ja jestem kimś. Moje nazwisko coś znaczy w tym mieście. Jedna moja recenzja w internecie może zniszczyć ten zasmarkany lokal. Anna cofnęła się instynktownie, ale w jej oczach pojawiła się iskra determinacji. Każdy klient ma prawo do swojej opinii, odpowiedziała z godnością. Opinia. Zaśmiał się szyderczo. To nie będzie opinia, to będzie egzekucja. Napiszę wszędzie, jacy jesteście nieprofesjonalni. Wy, polskie kelnerki, myślicie, że macie jakieś prawa. W Paryżu czy Londynie obsługa wie, gdzie jej miejsce. Tomasz i Paweł wyglądali na coraz bardziej zakłopotanych. Tomasz w końcu stanął i położył rękę na ramieniu Marcina. Marcin, może już dość. Wszyscy patrzą na nas, szepnął. Nie obchodzi mnie to. Odburknął Marcin, ale przez chwilę wahał się. W tym momencie do ich stolika podszedł elegancki mężczyzna w garniturze. To był Jerzy Wiśniewski, jeden z najbogatszych deweloperów w Warszawie i stały klient Złotego Dworu od ponad 10 lat. Przeprasza pana, powiedział z lodowato grzecznym tonem. Czy jest jakiś problem? Marcin odwrócił się. Jego irytacja była wyraźnie widoczna. A pan to kto? Zapytał agresywnie. Jerzy Wiśniewski. Mógłbym zapytać to samo, odpowiedział spokojnie deweloper. Kowalczyk, Kowalczyk Development, przedstawił się Marcin, najwyraźniej rozpoznając nazwisko. Może pan słyszał o moich projektach? Nie, uciął Jerzy. Ale słyszałem, jak pan traktuje obsługę w mojej ulubionej restauracji. I to mi się bardzo nie podoba. Marcin zbladł. Wiśniewski był legendą warszawskiego biznesu, człowiekiem, który mógł jednym telefonem zniszczyć lub wywindować każdą firmę. To tylko nieporozumienie, zaczął płaczliwie. Nieporozumienie. Jerzy spojrzał na Annę z uśmiechem.
Pani Anno, czy to pan nazywa nieporozumieniem? Anna była zaskoczona, że Jerzy znał jej imię, ale odpowiedziała z godnością. Każdy klient ma różne oczekiwania, panie Jerzy. Różne oczekiwania, powtórzył Jerzy, patrząc ponownie na Marcina. Ale podstawowa grzeczność powinna być standardem, nie sądzi pan? Marcin siedział teraz jak na szpilkach. Zdawał sobie sprawę, że sytuacja wymyka mu się spod kontroli, ale jego pycha nie pozwalała mu ustąpić. Płacę za usługę i mam prawo oczekiwać jakości, powiedział, ale jego głos brzmiał już mniej pewnie. Ma pan rację, zgodził się Jerzy. I właśnie dlatego powinien pan wiedzieć, z kim pan rozmawia. Restauracja zamarła w oczekiwaniu. Wszystkie rozmowy ucichły. Wszyscy goście zwrócili się w stronę stolika przy oknie. Anna czuła, jak serce bije jej szybciej. Przez 12 lat udało jej się zachować anonimowość. Większość klientów nie wiedziała, że skromna kelnerka to właścicielka całego lokalu. Jerzy Wiśniewski uśmiechnął się ciepło do Anny. Panie Kowalczyk, powiedział, nie odrywając wzroku od Marcina. Pozwoli pan, że przedstawię panią Annę Nowak, właścicielkę restauracji Złoty Dwór. Marcin jakby dostał uderzenie. Jego twarz przeszła przez całą gamę kolorów, od bladości przez czerwień aż do szarości. Tomasz i Paweł patrzyli na siebie z przerażeniem. Co? Co pan powiedział? Wyjąkał Marcin. Anna stanęła wyprostowana. W jej postawie była teraz godność i siła, którą przez cały wieczór ukrywała pod maską pokornej kelnerki. Panie Kowalczyk, powiedziała spokojnie. To prawda. Jestem właścicielką tej restauracji. Przez 12 lat budowałam ją od podstaw, zaczynając jako kelnerka w małym bistro. Marcin patrzył na nią jak zahipnotyzowany. Wszystko, co mówił przez ten wieczór, wszystkie protekcjonalne komentarze i pogardliwe uwagi, nagle nabrały zupełnie innego znaczenia. Studiowałam gastronomię na Uniwersytecie Warszawskim, pracując jednocześnie po 16 godzin dziennie, kontynuowała Anna. Przez 3 lata oszczędzałam każdą złotówkę, żeby móc wynająć to miejsce. Spędziłam miesiące w najlepszych restauracjach Francji i Włoch, ucząc się od najlepszych szefów kuchni. Głos Anny był spokojny, ale w jej oczach płonął ogień dumy i determinacji. Ta restauracja otrzymała 2 gwiazdki Michelin w zeszłym roku. Naszą kartę win oceniano jako jedną z najlepszych w Polsce. A pańskie Chateau Margaux, które pan tak lekceważył, to część kolekcji, którą osobiście wybierałam podczas podróży po Bordeaux. Marcin siedział jak skamieniały. Jego partnerzy biznesowi patrzyli na niego z mieszaniną wstydu i niedowierzania. Cała restauracja słuchała w napięciu. Jerzy Wiśniewski poklepał Annę po ramieniu. Anna zmieniła warszawską scenę gastronomiczną, powiedział z dumą. To nie tylko restauratorka, to wizjonerka. Jej lokal to miejsce, gdzie spotykają się najważniejsi ludzie w mieście.
Nie wiedziałem, szepnął Marcin. Jego głos był ledwo słyszalny. Oczywiście, że pan nie wiedział, odpowiedziała Anna. Bo pan nie zadał sobie trudu, żeby poznać ludzi, z którymi się spotyka. Pan ocenia ludzi po wyglądzie, po ubraniu, po tym, czy pasują do pańskich stereotypów. Anna podeszła bliżej do stolika. Jej ruch był spokojny, ale pełen autorytetu. Przez te 12 lat spotkałam setki ludzi jak pan. Ludzi, którzy myślą, że pieniądze dają im prawo do lekceważenia innych. Ale wie pan co? Najwspanialsi ludzie, których poznałam, najwięksi biznesmeni, artyści, politycy to ci, którzy traktują każdego szacunkiem. Marcin próbował coś powiedzieć, ale słowa uwięzły mu w gardle. Ten pan Jerzy, Anna wskazała na Wiśniewskiego, to jeden z najbogatszych ludzi w Polsce. Ale za każdym razem, gdy tutaj przychodzi, pyta mnie o rodzinę, pamięta imiona moich dzieci, dziękuję za każdą usługę. Bo rozumie, że szacunek to nie kwestia pieniędzy. Jerzy uśmiechnął się skromnie. Anna zasługuje na szacunek nie dlatego, że jest właścicielką restauracji, dodał, ale dlatego, że to wyjątkowa osoba, która buduje coś pięknego i inspiruje innych. Marcin w końcu zebrał się na odwagę i spojrzał Annie w oczy. Ja przepraszam, powiedział, jego głos drżał. Nie powinienem był. Zachowałem się okropnie. Anna patrzyła na niego przez długą chwilę. W restauracji panowała cisza. Panie Kowalczyk, powiedziała w końcu. Nie chodzi o to, że nie wiedział pan, kim jestem. Chodzi o to, jak pan traktuje ludzi w ogóle. Czy kelnerka, czy właścicielka, każdy zasługuje na podstawowy szacunek. Marcin kiwnął głową. Jego pycha w końcu została złamana. Ma pani rację. Kompletnie się pani rację. Nie wiem, co we mnie wstąpiło. Może stres, może... Urwał. To nie usprawiedliwienie. Zachowałem się jak hamał. Tomasz i Paweł siedzieli w milczeniu, wyraźnie zawstydzeni zachowaniem swojego partnera. Anna stanęła wyprostowana. Każdy zasługuje na drugą szansę, panie Kowalczyk. Ale szacunek to nie przywilej. To podstawa cywilizowanego współżycia. Marcin wstał z krzesła. Jego postawa była teraz pokorna, zupełnie inna niż na początku wieczoru. Czy mogę jakoś to naprawić? Zapytał niepewnie. Anna zastanowiła się przez chwilę. Może pan zacząć od tego, że następnym razem, gdy będzie pan w restauracji, czy tutaj, czy gdzie indziej, potraktuje pan obsługę jak ludzi, którzy zasługują na szacunek. Niezależnie od tego, kim są i co robią. Obiecuję, powiedział Marcin, a w jego oczach pojawiła się szczera skrucha. Anna kiwnęła głową. W takim razie podziękuję panom za wizytę. Rachunek za szampana i uszkodzony obrus prześlę na adres firmy. Marcin sięgnął do portfela.
Ile jestem winien? Chcę zapłacić od razu. I czy mogę zostawić napiwek? Anna pokręciła głową. Napiwek to nagroda za dobrą obsługę. Myślę, że oboje wiemy, że dzisiejszy wieczór nie zasługiwał na nagrodę. Marcin spuścił głowę, przyjmując tę lekcję pokory. Gdy mężczyźni opuszczali restaurację, Tomasz podszedł do Anny. Proszę mi wybaczyć zachowanie mojego partnera, powiedział cicho. To nie odzwierciedla naszych wartości jako firmy. Rozumiem, odpowiedziała Anna. Czasami bycie świadkiem czyjegoś upadku też jest lekcją. Po wyjściu mężczyzn restauracja powoli wróciła do normalnego rytmu. Goście wrócili do swoich rozmów, ale atmosfera była jakaś lżejsza, jakby wszyscy byli świadkami ważnej lekcji. Jerzy Wiśniewski podszedł do Anny. Jak zwykle podziwiam twoją klasę, powiedział z uśmiechem. Mogłaś go zmiażdżyć, ale dałaś mu szansę na naukę. Anna uśmiechnęła się zmęczenie. Ludzie popełniają błędy, Jerzy. Ważne, czy są gotowi się z nich uczyć. Dlatego właśnie ten lokal to coś więcej niż restauracja. To miejsce, gdzie ludzie odkrywają, kim naprawdę są. Anna spojrzała na swoją restaurację, na eleganckie stoliki, ciepłe światło, gości pochłoniętych rozmowami. To było jej dziecko, jej marzenie, które stało się rzeczywistością dzięki latom ciężkiej pracy i wytrwałości. Wiesz co, Jerzy? Powiedziała. Myślę, że tego typu doświadczenia przypominają mi, dlaczego robiłam to wszystko. Nie tylko dla biznesu, ale żeby tworzyć miejsce, gdzie ludzie mogą być najlepszą wersją siebie. Jerzy poklepał ją po ramieniu. I właśnie dlatego będziesz zawsze jedną z najwspanialszych osób, jakie znam. Anna spojrzała przez okno na oświetlone ulice Warszawy. Gdzieś tam Marcin Kowalczyk prawdopodobnie przemyśliwał swoje zachowanie. Miała nadzieję, że ta lekcja zostanie z nim na długo i sprawi, że stanie się lepszym człowiekiem. W końcu to właśnie o to chodziło, nie o zemstę czy upokarzanie innych, ale o dawanie ludziom szansy na wzrost i zmianę. A czasami najlepszą lekcją była ta, która przychodziła w najmniej oczekiwanym momencie, od osoby, którą kompletnie nie doceniliśmy.